W miniony piątek w Sądzie Rejonowym w Gorzowie ruszył proces obecnego proboszcza katedry Zbigniewa K., któremu zarzuca się niedopełnienie obowiązków i szereg zaniedbań, które doprowadziły do pożaru katedry. Podczas piątkowej rozprawy, po tym jak prokurator odczytał akt oskarżenia, ksiądz Zbigniew K. złożył wyjaśnienia, opowiada Lidia Bieliczuk, rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Gorzowie.
Proboszczowi katedry prokuratura postawiła zarzut szeregu zaniedbań, które w jej ocenie doprowadziły do tragicznego pożaru, który miał miejsce pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Na pierwszej rozprawie sąd wysłuchał nie tylko wyjaśnienia oskarżonego, przesłuchał również dwóch świadków. Są to dość istotni świadkowie z punktu widzenia oskarżenia. Obaj świadkowie są to panowie, którzy oprowadzali turystów po wieży katedralnej. Jeden z panów jest również zakrystianinem i tego dnia, tego wieczoru pełnił swoje obowiązki w katedrze.
Obecnemu proboszczowi Zbigniewowi K. grozi kara pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat.